Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy tutaj na przystani. Dopłynęliśmy naszą łódką i wchodzimy na górę. Tutaj raz będzie coś. Filmik.
To jest droga do góry?
Na to wygląda.
Niech nie, jeśli to nie brodaty gbur i jego szczeniak. Mam tu dla was coś fajnego.
Brok? Ale jak ty...
Nie twój zastrany interes. A teraz właśnie mam coś dla was. Tylko nie próbujcie czaić się na moje miejsce. Byłem tu pierwszy.
E, Dobra. Jak myślisz, czego chcę?
Zagrać nam na nerwach.
Gdy rozejdzie się wieść o moim sklepie, ludzie będą tu walić jak szaleni. Będą się zabijać, żeby tylko rzucić okiem na moje towary. Zobaczycie. Wszędzie ci się tak śpieszy? Eś.
Zanim porozmawiamy z Brokiem, to chciałbym zobaczyć, czy mogę zmienić wielkość yy, napisów. Bo gdzieś tutaj to było. Dźwięk nie. Grafika nie. Kalibracja ekranu nie. Tryb fotograficzny nie. Dostępność. O, tu jest. Zobaczmy tak. Czy to będzie jakaś zmiana?
Łap!
O, chyba jest większe.
Widzicie te kamienie? Dzięki kluczowi Yggdrasilu możecie otworzyć magiczne wrota do gałęzi drzewa świata. To skrót między światami. Jeśli się na takie natkniecie, będziecie mogli tu szybko powrócić. Ale działają w jedną stronę. Tylko tu i nigdzie indziej. No i pamiętajcie, nigdy, przenigdy, pod żadnym pozorem nie myślcie zeskakiwać ze ścieżki, chyba że chcecie umrzeć.
Nie, raczej tego nie chcemy.
Udaj się do wieży. Wieża jest tu. Według kompasu. sto pięćdziesiąt metrów. Chyba to jest tamta wieża. Trzeba te kruki Odyna wypatrywać, bo one mogą być właśnie... Podobno mają taki swój Charakterystyczny... O, tam na przykład fruwa jeden. Ale czy my go stąd trafimy?
Jazda!
Co to jest? Arte Atreus nabrał pewności siebie w walce, będzie teraz pomagał. Można ulepszać w zakładce.
Możliwe, że ta wieża doprowadzi nas do góry.
Gotów.
Możliwe, możliwe, ale teraz traf w ptaka. Za szybko. To jest sztuka. Hm. Prawie dostał. Może... Dobra, ostatni rzut. Może z innego miejsca, może coś tam na przykład z dołu przecież. Tutaj to było ekstremalne wyzwanie. Może ta wieża doprowadzi nas do góry, a tu są jakieś runy.
Hmm. Nie znam tych run. Jak znajdziemy szyfr, to na pewno to rozgryzę.
No to tych też pewnie nie znasz. Tu są dwie skrzynie. Cóż tam mamy? Srebro trzysta osiemdziesiąt. Tu możemy zjechać na dół, ale no mamy iść do tej wieży. Zobaczmy, co się stanie.
Co to było?
Zabijmy się na pięści.
Nista! Ratuj wróg, ojcze!
O, wybuchający, dobra. Okej. To jest od... droga za razie zagrodzona. I już jest odgrodzona. Dobra, to przejdźmy to, bo tu mamy po prostu sekret.
Tu, chłopcze. Kolejny.
Patrz! To wąż świata! Jest większy niż myślałem. O, patrz! Dziabnął Tora! Albo dziabnie. Chyba.
Albo tor dziabnie węża. Ołtarze dwa z jedenastu.
Nic tam nie zrobimy. Tu mamy nowe.
Mówiłem, musimy wrócić z szyfrem.
No właśnie. Mamy iść tutaj.
Co to? Strasznie cuchnie.
Trucizna.
Czekaj, cofnij się. A, trzeba to zamrozić. I teraz możemy spokojnie przejść. Tutaj zabieramy nasz topór i skarb. To jeszcze trzeba na te kruki Odyna, ale to może będę zbierał później, jak, jak już będę po fabule.
O.
O, bo czasami w takich miejscach są. Na przykład tam jest jakiś skarb. I mamy to. Czasami może być z tyłu, za głową. No, mają tu możliwości. Tu mamy wejść na górę, a ten chce iść tu.
To Tatzelwurm!
A wyjdzie? Nie wyjdzie. A tu co mamy zrobić? A tutaj też nasz ten. Nasz mały czytacz. No nic, spróbujmy najpierw. Chyba trzeba pokonać tego Talcenborna, czy jak się...
Uważaj!
No właśnie, spróbujmy każdego przeciwnika
Mogę bardziej ci pomagać.
pokonać.
Daj znać.
No, <clears throat> spoko. Tu byś mi pomógł, chłopie. Jakoś. Skrzynka? Można. A co w skrzynce?
Ej, to część szyfru runicznego.
Ulepszenie jakieś.
Poszukajmy pozostałych.
Część szyfru. Czemu tego, chłopie, nie czytasz? Jak to wezmę, to... Tam można wejść i tam można wejść. Dobra, wejdźmy na razie tutaj. Jakieś przyspieszone wchodzenie masz, Kratosie? Okej, okay, musi się kółko pokazać, żeby skoczyć.
Taka sytuacja. I teraz <clears throat> mrozimy, możemy przejść. Ale to tam byliśmy. Więc po co taka droga? Bo żeby powrócić. Dobra, czyli mamy iść tu. Na razie do góry, a tam chyba te ściany to on później będzie czytał.
Co to było? Strasznie cuchnęło.
Twoja matka mówiła na nie plugawe pale. To trująca magia. Pokazała mi, jak je neutralizować. Co?
Zabawne, że dało się jej ci czegoś nauczyć.
Tak.
A to można? Nie można. Przedgórze.
Rany!
Przedgórze.
Ale tu mgliście! Znowu krasnolud. Powinniśmy...
Nie. Szkoda na niego czasu.
E, <laughs> przepraszam, ale skąd masz ten topór?
To drugi brat.
To nie twoja sprawa.
E, nie, nie będę się sprzeczał, ale e, znam to ostrze. To jedno z naszych, ale <laughs> nie zrobiliśmy go dla ciebie.
Zejdź z drogi.
Nie mogę. Kobieta, dla której je zrobiliśmy, no cóż, bardzo ją lubię i byłbym bardzo niepocieszony, gdyby okazało się, że coś jej zrobiliście.
Topór był mojej mamy. Zostawiła go ojcu przed śmiercią.
Fej nie żyje. Bardzo mi przykro to słyszeć. Była wielką wojowniczką i dobrą kobietą. Dobrze. Tak. Zajmę się usprawnieniem topora.
Ale nikt cię o to nie prosił.
To, to prawda, ale znając twoją matkę, na pewno by chciała, żebym naprawił ten wandalizm, którego mój brat dopuścił się na jej toporze.
<laughs> Wiedziałem! Jesteś bratem Broka! Tam jest druga połowa znaku.
Ten niebieski to twój brat?
Tak. Chociaż ja jestem znacznie zdolniejszy. <laughs> Nie chwaląc się. Przysięgam na Freję.
Nie usuwaj jego pracy, tylko ją ulepsz.
Dobrze, ale czy, czy możesz sam go tam położyć? Rękojeść jest brudna.
Nie.
No dobrze. Po prostu... Po prostu... O. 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 Czy to krew? O.
Nad czym pracujesz?
A, to zwę to przesuwaczem nieba. Ta góra to prawdziwy skarbiec rzadkich zasobów. Ech, gdy je wydobędę, będę je musiał jakoś znieść.
Wiesz, jak to naprawić?
Nie mam bladego pojęcia.
Idź dalej w kierunku góry. Więc mamy na kompasie kierunek.
Za mną, Atreusie!
Już idę!
Więc kierujmy się.
Santelwur! Nista! Przepraszam, nie mogę! Uważaj z tyłu! Tak, po tobie! Nista!
To tu jeszcze.
Gotowy! Co ty na to?
Brakuje ci jeszcze wprawy, chłopcze.
O, też jakiś mistrz nie byłem, ale... <clears throat> Dobra. Mamy iść tutaj. O, ale po drodze mamy coś jeszcze do znalezienia. Tym razem trzeba zgasić te No, piękny traf. To nie zgasiło się. Aha, bo tu trzeba odpowiedni znak ustawić. Tu jest taki. Tu jest taki. I tu jest taki, czyli mamy tak i tak. Zobaczymy. Nie ten. Ten. I ostatni. Musi być widoczny. No dobry jest. Ten, ten i ten. Powinno być otwarte. Powinno mi jakoś powiadomić. Hej, otworzyłeś skrzynię. No może był jakiś dźwięk, tylko nie usłyszałem. Cóż to? O, kolejny róg. Drugi z trzeci. Z trzech. Czyli zwiększenie. Chodź, Atreusie. Idziemy dalej ścieżką przeznaczenia. A, tutaj drzwi trzeba otworzyć. A, wejdź po ścianie.
Nie mogę stwierdzić. Zbliżamy się do góry?
Owszem.
Oj, wiedź.
Skup się!
Gdzie poszła?
Tam.
Naprawdę nie chciała, żeby ktoś to otworzył, co?
No, a co tu mamy? Jakieś
Ale kogo obchodzą klątwy, co?
runiczne symbole. Mamy to, a tu... No, lepsze są, więc ubierzmy sobie. Fajnie też, że się to zmienia. A tu jeszcze coś zostawili. Dobra, wracamy. Czyli teraz to.
I teraz to.
Nista! Super, kolejny upiór!
O, zobaczymy, jak z nią sobie radzi.
Mogę już ruszać!
Wow. Też fajnie. Jakaś taka silniejsza była. Tam musimy ruszać, ale tutaj coś jest. Bratku. Sprawdźmy to. Hmm. Ej. To tam mamy iść, więc tam to sprawdźmy. Okej, nasz topór. Dobra. Co tu jest takiego zielonego? To chyba potem musimy mieć jakąś moc do tego. No dobra, to pójdziemy. Aha, tu jest
Tak łatwo przez nie nie przejdziemy.
ukryte komnaty. Tu dopiero później będziemy mogli przyjść, jak zdobędziemy chyba jakiś lepszy nóż, miecz. Hej, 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 tu trzeba zrobić. Mam cały czas szał, mam jeszcze zdolność ulepszania, znaczy uzdrowienia. Czy tutaj
Myślisz, że teraz, pod koniec naszej wyprawy, mógłbym ją ponieść?
kracze ten niebieski, zielony?
Mówiłem, że nie.
Czemu? Dla mnie i tak znaczyła więcej.
Co?
Znaczy, znałem ją lepiej. Ty dużo polowałeś.
Lepiej dla ciebie, żebyś zamilkł.
Słychać takiego kruka. Albo jest na górze, albo to nie ten dźwięk.
Te wilki są jakieś chore! Wilki! Lista!
No, spoko. O, tu jest taka wybuchowa beczka.
Ale wiecie co? Ja wiem, co tu jest. Tu jest taki duży stworek.
Puszczaj go! Ojcze?
Przyszedł tato. O, myślałem.
Uważaj z tyłu! Nista! Gotów, ojcze! Uważaj!
To mu w ogóle coś robi?
Uważaj, ojcze!
I teraz padnę w szał.
Ogr nieźle dostał! Zostało dwóch! Nista! Nie jestem gotów. Ogr? Tutaj? Kto zbudował to miejsce?
Tutaj walki są bardzo fajnie zrobione.
Zaklęcie, proszę bardzo. To taki mały boss. Legendarny przedmiot. Mroźny płomień. Tu długo nie wiedziałem, jak to zrobić. A to trzeba zrobić tak. I głowiłem się, głowiłem, jak to przejść, jak to zrobić. A to taka sytuacja. Szybki, ironiczny atak. Dobra, ja to sobie potem gdzieś w międzyczasie ulepszę. O, tu jeszcze skrzynia schowana, ukryta. Także to prawdziwa. Mamy nowy strój. A tu. Dobra. Zatem potem idziemy tam. Do zobaczenia.